W dzisiejszym odcinku malujemy kanał Firego Jakubko. Nie umiem trzymając. Nie wiem, czy dobrze mi wyszło, mówcie. Rysujemy kanał Elo Ziomek. Piszcie w komentarzu, czy chcecie też. Dobra. I napiszcie w komentarzu, czy ładnie rysuję. Zapewne nie. <laughs> Po drugie, kto subuje mój kanał. Rysuję. Rysuję. Rysuję, rysuję. Dobra. Kto następny? Nie wiadomo. To ode mnie zależy, kogo wybiorę. Dla mnie pięknie wygląda. Elo ziomek. Elo. G I O M E K. Jak oglądasz ten film, Elo ziomek, to masz. Daj lajka i suba, ale nie zmuszam.